Wielce szanowni panowie posłowie, szanowni druhowie, prezesi Ochotniczych Straży Pożarnych, panie burmistrzu miasta Opole Lubelskie, panie burmistrzu miasta i gminy Poniatowa i wszyscy inni państwo wójtowie i burmistrzowie, pani wójt, wielce szanowny panie komendancie Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej, wielki zaszczyt dzisiaj mam osobiście, mamy my wszyscy, że możemy przekazać dla trzydziestu dwóch jednostek środki finansowe w wysokości łącznej blisko siedemnastu milionów złotych od instytucji rządowych na trzydzieści dwa nowe pojazdy bojowe, które będą wydatnym wsparciem bezpieczeństwa mieszkańców naszego województwa. trzydzieści dwa, z czego cztery, to trzeba zauważyć, to są samochody strażackie, których nie zdołaliśmy z uwagi na krótki termin realizacji inwestycji zakupić pod koniec ubiegłego roku. W tych czterech jednostkach ponownie ta promesa będzie wręczona po to, żeby w tym roku ten zakup zrealizować, bo tego czasu jest dużo, dużo więcej i nie można bez pośpiechu lepiej zakupić te samochody. Zdecydowaliśmy pod koniec zeszłego roku, że zamiast się śpieszyć, przeniesiemy to po prostu na, na ten rok, zamiast się śpieszyć i popełnić błęd. Natomiast w dwudziestu ośmiu przypadkach jest to absolutnie zupełnie nowa inwestycja i zupełnie nowe decyzje dotyczące tych samochodów strażackich. Mamy, proszę Państwa, w Polsce, i zawsze warto to podkreślać, również przy tych okazjach, albo zwłaszcza przy tych okazjach, idealny, można powiedzieć, model współpracy pomiędzy Państwową Strażą Pożarną i Ochotniczymi Strażami Pożarnymi. Całość bezpieczeństwa mieszkańców województwa lubelskiego, i to nie jest tylko bezpieczeństwo przeciwpożarowe, bo to jest około dwudziestu pięciu procent do trzydziestu procent w zależności od jednostki zadań i Państwowej i Ochotniczych Straży Pożarnych. Ale bezpieczeństwo w każdym zakresie. Przed momentem otrzymaliśmy bardzo przykrą informację, za chwilkę się tam udam na miejsce, że w gminie Wojciechów, w miejscowości Palikije i w miejscowościach sąsiednich przeszła trąba powietrzna i zerwała kilkadziesiąt dachów. Niestety wchodzimy w ten sezon, ten sezon, w którym możemy się spodziewać tego rodzaju wydarzeń, bardzo przykrych i niebezpiecznych dla mieszkańców, a jednocześnie bardzo szkodliwych dla majątku mieszkańców. No i tutaj działalność Ochotniczych Straży Pożarnych jest absolutnie na wagę złota. Tam dzisiaj, teraz właśnie w tym momencie interweniują oczywiście Państwowa Straż Pożarna, jest zastępca komendanta wojewódzkiego na miejscu, no ale zasadnicza część tej akcji jest wykonywana przez Ochotnicze Straże Pożarne. Właśnie po to rząd Prawa i Sprawiedliwości, i to warto sobie uzmysławiać i powtarzać zawsze, Zdecydowanie zwiększył finansowanie inwestycji w Ochotnicze Straże Pożarne. To zwiększyło się ponad dwukrotnie na przestrzeni zaledwie trzech lat. Od poziomu sześciu i dziewięciu, sześciu milionów dziewięciuset tysięcy złotych jeszcze w roku dwa tysiące piętnastym, jeśli dobrze pamiętam, do poziomu ponad siedemnastu milionów w ubiegłym roku. No a te środki finansowe, które dzisiaj Państwo możecie otrzymać i rozpocząć z marszu już proces inwestycyjny, to znaczy zakup tych pojazdów, to są właśnie, to jest właśnie efekt tego dostrzegania ogromnej roli Ochotniczych Straży Pożarnej. Zresztą to nie jest tylko rola w zakresie bezpieczeństwa, bo działalność Ochotniczych Straży Pożarnych w małych miejscowościach czy w małych miasteczkach to jest również ogromne, ogromna praca edukacyjna, również na gruncie czy na polu patriotycznym. Można powiedzieć, że bez Ochotniczych Straży Pożarnych w wielu miejscowościach życie kulturalne byłoby uboższe mniej więcej osiemdziesiąt, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Gratuluję Państwu tej postawy, gratuluję Państwu tej działalności. Za nią bardzo serdecznie dziękuję jako osoba odpowiedzialna za bezpieczeństwo na terenie województwa lubelskiego i cieszę się z tych środków, które dzisiaj wraz z panią marszałek Beatą Mazurek będziemy mogli Państwu przekazać. Dziękuję bardzo.